No, Barbie, wiem, że potrafisz. No, jeszcze kilka kroków do przodu i będziesz już przed swoją niespodzianką. Zaraz tobie zawiążę ten szalik, to zobaczysz, jakie to trudne. <laughs> Ojejka, a co to jest? Ojej, to chyba byłaś ty. <laughs> Ja cię, jaką ty masz siłę w rękach. Przewróciłaś mnie jednym dotknięciem. Zaczynam normalnie żałować, że ci założyłam tę opaskę. Przecież możesz zrobić komuś krzywdę. No dobra, bez marudzenia. Jeden krok za drugim, próbuj. Czy ja mówiłam, że to już nie jest wcale takie proste? Szczególnie na moich pięknych butach, które są bardzo wysokie. Skipper? Barbie? No dobra, tłumaczcie mi teraz, co tutaj się wyprawia, bo ja z tego nic jak zwykle nie rozumiem. Wy zawsze tak komplikujecie każdą sprawę, zamiast dać po prostu prezent, to co? Bawienie się w go znajdywanie? Jeszcze tylko rękoma, nie można spojrzeć? No dziewczyny. Oj, Ken, w tym cała zabawa. <laughs> Ojejka, chyba na ciebie właśnie wpadłam. Uuu, znowu używasz tych fajnych perfum. Skipper, czy ty przypadkiem nie przesadzasz? Czyżby Ken był moją niespodzianką? Chociaż w sumie to się cieszę. <laughs> Och, Ken, nie myślałam, że możesz być niespodzianką dla mnie jeszcze po tylu latach. Ech, och, Barbie, zimno, zupełnie zimno. Ken wcale nie jest twoją niespodzianką. O jacie, serio? A już myślałem, że tak. Nawet zacząłem się cieszyć. No ja wiem, że to przedstawienie za wami jest dosyć zabawne. Nawet ja się śmieję. Ale musimy intensywnie ćwiczyć. Raz łapa do góry lewa, dwa łapa do góry prawa, raz, dwa, raz, dwa. Pięknie. Ojej, nawet nie mogę wstać. Słuchajcie, jak się nie widzi, to naprawdę świat staje się trudny do ogarnięcia. No ja wiedziałam, że nie może być za łatwo, ale Barbie, no ty sobie nie poradzisz. Ciii, nikomu nie mówcie, ale trochę jej pomogę.
<laughs> No, tutaj będzie w sam raz. No dobra, Barbie, naprawdę jesteś bliżej niż myślisz. Wystarczy, że wyciągniesz ręce. No, <laughs> powiedziałabym, żebyś się przyjrzała, ale chyba to nie jest dobry pomysł. <laughs> Okej, w takim razie próbuję. Na razie nic nie widzę. <laughs> Chyba to nie jest nowość. Ciepło, ciepło, cieplej, parzy. Ojej, co to jest? Dziewczyno, czyżby to było to, o czym myślę? Jak jeszcze będzie różowe, to już w ogóle oszaleję. No dobra, zdejmuję moją opaskę. Nie mogę dłużej już wytrzymać. No przecież muszę zobaczyć, co to jest. To oryginalna torba Luci. Pięknie! Do takiego prezentu to się nawet nie spodziewałam. Nawet o nim nie marzyłam. Ja cię, marzenia mnie wyprzedziły. Jest piękna, dziękuję. Sama zobacz, jak do mnie pięknie pasuje. No, taki prezencik, świetnie. Nie wiem, jak ci dziękować. Może się mylę, ale nie kojarzę, żeby dzisiaj było jakieś twoje święto. Zresztą nie jesteś na mnie zła. To skąd ten prezent? Barbie pomagała mi bardzo w maturze. Naprawdę, gdyby nie ona, nie dostałabym się na wymarzone studia weterynarii. Więc chciałam jej jakoś podziękować. No i proszę, <laughs> chyba mi nawet wyszło. Psiaczki, a teraz mała niespodzianka również dla Was. No, wytężcie swoje noski i możecie szukać prezentu. Normalnie tu jest prawie jak w Psim Patrolu. Ciekawa jestem, który psiak chciałby być na przykład Sky albo Marshallem. <laughs> No jestem ciekawa, może oni też mają marzenia. No psiaczki, no gdzie są wasze kostki? To właśnie jest wasz prezent. Psi Patrol? Hej! Ja bym chciała być Sky. <laughs> Mimo że jestem starsza, to ten program nadal mi się podoba. Już nie mówiąc o Sky, nawet kilka lat temu chciałam zrobić urodziny w tym stylu. No wiecie, Psi Patrol, psiska, psie zabawy, no wiecie, szukanie ogona. No właśnie, a propos psów, czy nie mamy ich trochę za dużo w tym domu? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, a może jeszcze więcej, bo nie wiem, czy nawet wszystkie widzę. Barbie, a czy ty dla mnie też masz jakąś niespodziankę? Na przykład w brzuchu? Bo jakieś mam dziwne przeczucie. Co? <laughs> Przecież ja nie jestem w ciąży. Skąd ci taki pomysł przyszedł do głowy? Nie rozumiem. Przecież nie dałam ci nic do zrozumienia. No aż usiądę. No mów, co ja takiego powiedziałam?
To może, Skipper, ty jesteś w ciąży? Ty masz dla nas jakąś niespodziankę? No mów, bo zaraz zemdleję z tych nerwów. Ken, skąd ty masz takie wnioski? I dlaczego mówisz, że ja albo Barbie jesteśmy w ciąży? No bez przesady. No to kto mi wytłumaczy, dlaczego to wzięło się tutaj nagle w naszym domu? To, czyli co? No to łóżko, które jest tutaj obok mnie. Co ono tu robi? Przecież to jest dla niemowląt. Ojej, ojej, tyle zamieszania. To moje łóżeczko. Ja je tu przyniosłam prosto z piwnicy. Wyczyściłam, no i jest. No zaraz oszaleję. To ty jesteś w ciąży, Chelsea? Nie, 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 to nie może być prawda. No jakim cudem? Co? Chelsea w ciąży? Nie, nie, to nie może być prawda. Chelsea, szybko mów, o co chodzi, zanim ktoś pomyśli o tym na serio. Ech, oczywiście, że dla mnie, ale w ciąży nie jestem, chociaż mam już szóstkę dzieci. No zobaczcie, jakie słodkie. No, i każde się odezwało. No przecież to są moje dzieci, a jak to dzieci są, no to muszą mieć gdzie spać. A czy nie uważasz, że łóżko dla niemowlaka to nie jest odpowiednie miejsce dla psiaka? Chyba poświęcam ci za mało czasu. Och, Chelsea, nie możemy oddać psiakom tego łóżeczka. Kiedyś jeszcze nam się przyda, a po psiakach będzie już tylko do wywalenia. To nie fair. My się chcieliśmy bawić w dom. No ja i moja szóstka dzieciaczków. No czy to nie jest fajne? Skipper, ty mówiłaś o psim patrolu. Przecież ty kiedyś miałaś zabawki. Może byś się jej podzieliła z Chelsea. To byłoby lepsze niż branie tego pięknego łóżeczka i dawanie go psiaczkom. Hej, wiesz, że masz rację. Muszę szybko poszperać w naszym garażu. Coś tam się na pewno znajdzie, przecież miałam tego mnóstwo. Chelsea, jak znajdę coś fajnego, to pobawię się nawet z tobą. Och, psi patrol wiecznie żywy. Może nawet psiaczki się z nami pobawią, co ty na to? Czy ty jeszcze się pytasz? Psi patrol jest najlepszy. Szybko szukaj! O, ale ty mnie wypychasz. No szybko idź, no żebyś nie traciła czasu. Przecież mamy już tylko pół dnia. Psiaczki, ogłaszam przerwę w ćwiczeniach. Możecie się rozbiec, rozejść i robić co tylko chcecie. Macie pół dnia wolnego. A wasza mamusia trochę się pobawi. <laughs> Też z psiakami, ale zupełnie innymi. O, nie bądźcie tylko zazdrosne. Psia mama. <laughs> Chyba tak zacznę mówić do Chelsea. W sumie to nawet słodka nazwa.
A wy macie jakieś pieski w domu? Napiszcie, jak się wabią, jak się nazywają, ile ich macie, no i ile mają lat. Zobaczcie, co takiego znalazłam. Faktycznie Ken miał rację, zostawiłam trochę zabawek z psiego patrolu. A tutaj, w tym zestawie, mogę ten psi patrol nawet stworzyć. <laughs> Nie mogę się doczekać. Chodźcie lepiej ze mną i zacznijmy działać razem. Chelsea, ty też, przecież sama chciałaś. Ja cię kręcę! Nie widziałam takiego zestawu. Barbie, proszę, możemy się teraz pobawić? Dlaczego ty się mnie jeszcze pytasz? Szybko, trzeba odpakować zestaw, no i zobaczyć, co fajnego można zrobić z psim patrolem. Sama się nie mogę doczekać, co takiego wykombinujecie. Och, i też uwielbiam Sky, mam nadzieję, że też tam się znajdzie. Dajcie mi znać. A jeżeli ktoś z Was ogląda Psi Patrol, to wpisujcie w komentarzu swoją ulubioną postać. Czyżby też to była Sky, a może zupełnie ktoś inny? Sami zobaczcie, co znalazłyśmy w naszym zestawie. Jestem ciekawa, co z tego fajnego wyjdzie. Mamy w zestawie 3 samochody. Wydaje mi się, że ten samochód, ups, jest naszego pięknego, słodkiego Rabla. Tutaj mamy chyba wóz strażacki i to chyba należy, zgadnijcie do kogo? Chyba to Marshall. Jak się nie mylę, a jak się pomyliłam, to mnie poprawcie. A niebieski? To chyba Chess. Może? A może nie? Ale zobaczcie, mamy 3 samochody, a brakuje nam jeszcze kilku psiaków. Ciekawa jestem, czy znajdziemy je tutaj gdzieś. Oczywiście mamy ciastolinę czerwoną, niebieską oraz żółtą. I ciekawa jestem, co z niej zrobimy. W ogóle zauważyłam, zobaczcie, możemy sprawdzić. Faktycznie mamy tutaj rabla. A tutaj? O, zobaczcie, czyli pozgadywałam. Teraz dopiero się okazuje. Coś mi się wydaje, że pięknie będą wyglądać. No i oczywiście jeszcze mamy naszego ostatniego psiaka. Ale ciekawe, gdzie podziała się reszta. Przecież ich jest więcej. Wy nie widzicie, ale ja widzę, tutaj są z boku. Przesuńcie nam wieżę, to od razu zobaczycie. Skoro Chelsea tak powiedziała, to wierzę jej na słowo. O, mamy Everesta chyba, jak się nie mylę. A z drugiej strony, no, wreszcie nasza Sky.
Zobaczcie, jak świetnie to wygląda. U góry jeszcze dojrzałam ciekawą rzecz. Zobaczcie, tutaj też mamy naszych psiaków. Poznajecie? Możecie wpisywać w komentarzach ich. Zostawię Wam. To co? Zabieramy się za postaci. Pierwsze wydaje mi się, że zrobimy Marshalla, bo fajny jest ten wóz i w ogóle mi się podoba. Czerwony super kolor. W takim razie wystarczy, że wezmę czerwoną ciastolinę, otworzę ją. Zobaczcie, wystarczy, że ją troszkę wezmę. Muszę ją bardzo pięknie wygnieść. No i zaraz zaczynamy. Wygnieciona jest. W takim razie wystarczy tylko przyłożyć na naszego Marshalla bardzo, bardzo dokładnie. Trzeba to docisnąć. <laughs> Zobaczcie, jak mi to idzie. Wzięłam trochę nadmiar, ale dobrze, będzie się łatwiej wykładało. Okej, to co, liczymy do trzech? Raz, dwa i ostatnie moje słowo, trzy. Dobra, uwaga, uwaga, uwaga. Super! Zobaczcie, jak pięknie się odbiło. Ile to ma szczegółów. Marshall jak żywy. Marshalla już mamy, dlatego możemy go odłożyć. Może nawet zawitać do nas. Zobaczcie, gdzie w swoim aucie i jechać zaraz na akcję. Teraz przyszedł czas na Rabla. Zobaczcie, jak się fajnie uśmiecha. Oczywiście mam już przygotowaną żółtą ciastolinę, więc teraz wystarczy znowu, że mocno przycisnę ją do naszego Rabla i on sam, słuchajcie, się odciśnie i będzie pięknie, pięknie wyglądał. To co? 3, 2, 1 i myślę, że już jest gotowy, żeby Wam się pokazać. W takim razie zobaczcie, ale to czadowo wygląda. Pozbędę się tylko nadmiaru naszej ciastoliny i zaraz Wam pokażę naszego Rabla, jak wygląda w całości. Zobaczcie, jaki jest słodki. Nasz Rabl właśnie ląduje w swoim samochodzie i też już jest gotowy do akcji. I zaraz pokażę Wam coś, co wygląda tutaj super. Zobaczcie, mamy już dwóch naszych pięknych przedstawicieli Psiego Patrolu, ale pamiętacie ich znaczek? On tutaj się wyjmuje i zobaczcie, co się kryje po drugiej stronie. Właśnie to chcę Wam pokazać. Tym razem pokusiłam się o niebieską ciastolinę, którą już bardzo dobrze, zobaczcie, wymasowałam. <laughs> Świetnie, pięknie już się prezentuje. W takim razie zobaczcie na nasz znaczek, który się fajnie wyjmuje i można teraz włożyć do środka niebieską ciastolinę.
Zobaczcie, już chce się wyjmować. Ups! Jeszcze moment, jeszcze chwila. Oczywiście musimy to zamontować z powrotem i wystarczy teraz wycisnąć 3, 4. Wow, ale kości dużo. To znaczy na razie jest jedna. I zobaczcie jeszcze fajną rzecz, bo mamy tutaj specjalny nóż, który jest schowany jako zapadka. W takim razie, o, samo wypadło, zobaczcie, ale to nie koniec, bo zobaczcie, mamy słodką kość, ale musimy zrobić z niej kilka kostek. W takim razie właśnie potrzebujemy naszego noża. Kość położymy na naszym stole, zobaczcie, jak świetnie wygląda. No i teraz wystarczy tylko naszym nożykiem, którego mam jeszcze na dole, na odpowiednią grubość spróbować sobie przyciąć. Zobaczcie, jakie to jest proste. Mamy już 4 kostki, 5 i szósta. Zobaczcie, cała porcja kostek dla 6 naszych bohaterów. Został nam jeszcze jeden ostatni samochodzik, który musimy zrobić oraz jego właściciela. W takim razie wzięłam kolejną niebieską porcję niebieskiej ciastoliny. Już ją tutaj pięknie wyrabiam. No i wystarczy, że ją docisnę po raz kolejny. Gotowi? W takim razie dociskamy do naszego auta naszą ciastolinę, żeby nam Chess wyszedł, bo tylko jego już tutaj brakuje, jeżeli chodzi o naszych bohaterów, które mają tutaj auto, więc oni są obowiązkowi. A jeżeli chcecie zobaczyć Sky, to musicie mi o tym napisać albo polajkować filmik. Od razu będę wiedziała. W takim razie 3, 2, 1 i gotowe. Wyjdzie czy nie wyjdzie? Zobaczcie, po raz kolejny piękny nasz psiak. Nasz bohater gotowy już do drogi, żeby pomagać innym i oczywiście być gotowym na różne akcje ratownicze. W takim razie już jedzie do swojego Rabla oraz Marshalla. Zobaczcie, jak oni fajnie będą razem wyglądali. Przesuwam tylko kostki. No i zobaczcie, już są w trójkę razem. Coś mi się wydaje, że jeszcze kilka kostek zrobię dodatkowo dla moich psiaczków. Przydałoby się co najmniej 6 więcej, czyli jeszcze jedna porcja. Tymczasem z Wami się już żegnamy, a my bawimy się dalej. Och, a jaki spokój! Chelsea przynajmniej nie myślała o tym, żeby wykorzystać nasze małe łóżeczko dla psiaków. <laughs> Jednak zabawa trochę pomogła.
Czekamy na Wasze odpowiedzi, czyje podobizny były na naszym zestawie. Chcecie zobaczyć je jeszcze raz? To macie szybką okazję. Tu jest jedna postać, a tutaj druga. Jeżeli ktoś zgadnie, będzie super, naprawdę ekspertem od Psiego Patrolu. A jeżeli lubicie Psi Patrol albo chociaż pieski, to klikajcie lajki pod tym filmikiem. Zobaczymy, ile nas jest. Pamiętajcie, że możecie nas również pozdrawiać w komentarzach. O, a kto mnie pozdrowi? Mnie, Kena. No, jestem ciekawy, czy znajdzie się chociaż jedna osoba, która mnie lubi. Na pewno się znajdzie. To co? My się żegnamy, a jeżeli chcecie wiedzieć, kiedy jest następny odcinek, to już niedługo. Wystarczy, że zasubskrybujecie kanał, czyli klikniecie czerwony przycisk poniżej. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!